Myślę, że to jest kwestia wielopokoleniowa działalność naszych kolegów, moich wychowanków, którymi wspólnie prowadzimy kancelarię.
W kancelarii najbardziej cenię ludzi. Bez tego zespołu nie byłoby takiej kancelarii.
Niezmienność składu partnerów i stałość naszego działania, powtarzalność.
Moim zdaniem jest to zespół, który tworzy tą kancelarię.
Relacje między ludźmi, swobodę działania i bardzo przekrojowy zespół ludzi, którzy mają wiedzę z różnych dziedzin prawa.
To dobra, przyjazna i słodka atmosfera w kancelarii między współpracownikami, partnerami i to, że bardzo często na naszym stole w kuchni ląduje ciasto.
Moim zdaniem najciekawszą rzeczą w kancelarii jest dobra relacja pomiędzy wspólnikami i pracownikami. Cenię również to, że mamy tutaj duży zespół osób bardzo kompetentnych w swoich dziedzinach. Dzięki temu łatwiej nam dokonywać obsługi prawnej różnych podmiotów.
Przede wszystkim cenię zaangażowanie i indywidualne podejście do spraw klientów. Cenię także to, że po prostu można przyjść do kancelarii, powierzyć swoją sprawę i być spokojnym o jej zakończenie.